Mapki treningowe w C S ie to temat, który przewija się już od wielu, wielu lat. Która jest najlepsza, która oferuje najwięcej funkcji, którą faktycznie warto odpalić przed zagraniem z ziomkami, żeby nie było wstydu i zamykania tabeli? Niestety nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, bo wszystko zależy od naszych oczekiwań i własnych preferencji, ale dziś polecę Ci jedną, która naprawdę zasługuje na zainstalowanie. Skoro jednak polecamy dziś najlepszą mapkę do treningu, to polecę Ci także najlepszą stronkę do wymiany skinów w C S dwa. Jeśli chcesz wymienić swoje skórki na lepsze lub po prostu je kupić, to PirateSwap nada się do tego wprost idealnie. Strona oferuje wymianę skinów za skiny, kupno skórek za pieniądze i tutaj jest ogromna dowolność za sprawą wielu metod płatności, ale i nawet sprzedaż skinów od ręki, które wymienisz na krypto. PirateSwap ma naprawdę bardzo dobre stawki, ceny skórek są praktycznie identyczne jak na rynku Steam, a dodatkowo przy użyciu mojego kodu K cztery P jeden otrzymasz aż trzydzieści pięć procent więcej środków przy doładowaniu. Jeśli więc chcesz wymienić swoje skiny, błyskawicznie je sprzedać lub po prostu kupić nowe, to wbijaj na PirateSwap z linku, który znajdziesz w opisie. Wracając do tematu odcinka, mapka, która moim zdaniem jest najlepsza do treningu w C S dwa, to C S Stats Training Map. Ale dlaczego moim zdaniem jest warta uwagi? Otóż znajdziemy tutaj wszystko, co jest nam najbardziej potrzebne, a nawet i więcej. Jest naprawdę bardzo ładna, minimalistyczna i dobrze zoptymalizowana, przez co poradzi sobie z nią każdy sprzęt. Zaraz po zrespieniu dostrzeżemy wielką ścianę, na której klasycznie znajdują się wszystkie bronie. Aby wybrać jedną z nich, wystarczy w nią strzelić. Jeśli nie chcesz przypadkiem zmienić broni podczas treningu, to po prostu strzel w kłódkę, która znajduje się tuż obok. Nieco wyżej, od lewej strony, wybieramy, jak daleko od nas mają respić się boty. Do wyboru mamy trzy odległości, więc każdy znajdzie coś pod siebie. Następnie możesz ustawić, ile ogólnie botów może pojawić się na mapce. Tutaj zakres sięga od jednego do dwudziestu dwóch. Kolejną opcją do wyboru jest schemat poruszania się samych botów. Pierwszy to statyczny. Boty będą po prostu stać w miejscu. Drugi to tryb rushu, czyli te będą biec w naszą stronę na pełnej prędkości, aż do momentu, gdy zostaną zresetowane tuż przed naszymi stopami. Przy okazji mapka daje nam mały challenge, pokazując za każdym razem, ile z nich udało nam się zlikwidować, zanim dobiegły do granicy. Możesz tutaj ustalać swoje własne rekordy, czy rywalizować ze znajomymi i to jest pierwsza z rzeczy, które czynią ją po prostu fajną. Kolejny tryb to Shuffle. Tutaj boty będą chodzić na boki, maksymalnie utrudniając nam ich trafienie. Po prawej to kilka standardowych opcji, jak tylko headshot, nielimitowana amunicja, Kevlar i tym podobne. Ale zabawa zaczyna się dopiero tutaj, gdy strzelimy w symbol Challengers. Pojawiają nam się tutaj aż cztery nowe tryby. Speed to zabawa, gdzie aż trzydzieści botów będzie pojawiać się pojedynczo w randomowych momentach, a naszym zadaniem jest zlikwidowanie go, zanim ten zniknie. Mapa sama zalicza ilość fragów i na koniec da nam małe podsumowanie. Kolejny tryb to Trial i ten jest zdecydowanie moim ulubionym.
Mamy tutaj pięćdziesiąt botów, które respią się tuż przed nami, a naszym zadaniem jest jak najszybciej je zlikwidować. Czas leci, dopóki nie zdobędziemy dokładnie pięćdziesięciu fragów. Tutaj znów mamy pole do bicia rekordów i rywalizacji z kumplami. Tryb K Z to po prostu parkour, swoją drogą całkiem ciężki, a przynajmniej dla mnie. Ten składa się z aż czterdziestu sześciu skoków, a gdy spadniemy lub coś popsujemy, to gra sama cofnie cię na ostatni udany skok. Czas nieubłaganie leci, ale niestety nie powiem ci, co jest na końcu, bo nie udało mi się tego ukończyć. Daj znać, gdzie najdalej doszedłeś, bo ja utknąłem już na skoku numer siedemnaście. No i ostatni tryb, tutaj Bunny Hop, w którym jestem już totalnie tragiczny, ale wierzę, że tobie pójdzie znacznie lepiej. Co ciekawe, to jeszcze nie wszystko. Do budynku da się bowiem wejść. A tutaj znajdziemy każdy rodzaj kosy do wyboru, możesz więc pobawić się swoim wymarzonym skinem w wersji vanilla, a nawet przetestować celowniki najlepszych graczy z całego świata. Wystarczy kliknąć na nick progracza, którego celownik chcesz przetestować, a mamy tutaj nawet naszych rodaków w postaci drużyny E N S. Tak wygląda cała, moim zdaniem, najlepsza mapka do treningu w C S dwa. Pamiętaj także o najlepszej stronce do wymiany skinów PirateSwap, gdzie z kodem K cztery P jeden otrzymasz trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu oraz o subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco.